Hej, witam Was wszystkich bardzo pięknie, kochani, dzisiaj z terenów um, takich jak widać za moimi plecami. Jesteśmy na zamku, e, który jest tutaj dla mnie bardzo sentymentalnym miejscem. Wróciłam tutaj dzisiaj, ponieważ jest dzisiaj um, pewna okoliczność, uroczystość taka, która zapoczątkowała się równo z dzisiejszą datą jakiś czas do tyłu. E, strasznie lubię, lubię tutaj przychodzić, ponieważ z tym miejscem związane jest e, naprawdę sporo. Kochani, zabrałam ze sobą karty i pomyślałam sobie, że skoro już jestem tutaj, e, to zrobię dla Was e, tak jakieś króciutkie przesłanie, ale słuchajcie, no z uwagi na to, że no nie chcę tutaj też tracić czasu na każdy, każdy znak zodiaku, bo e, jest tego po prostu multum. Zrobimy sobie takie ogólne przesłanie na nów księżyca, który jest, kochani, dzisiaj. Mamy ten nów księżyca w, w znaku lwa. I moi drodzy, tutaj wszelkie jakieś, powiedzmy, no wasze intencje, które będziecie kierować być może dzisiaj, może co niektórzy z Was będą właśnie w tej, w tym celu palić jakieś świece, kombinować cokolwiek. Pamiętajmy o tym, że lew jest to ognisty znak, wszelkie jakieś takie, powiedzmy, sprawy związane z miłością, z uczuciami, z tego typu rzeczami, z odnawianiem pewnych rzeczy, jakby wsłuchaniem się w głos własnego serca. Dzisiaj jest naprawdę na to najlepszy czas. Mając talię kart, tak jak wspomniałam, kochani, będziemy sobie teraz robić przesłanie na nów księżyca ogólne dla wszystkich. Zobaczymy, co ten nów księżyca, w jaki sposób chce wpłynąć, kochani, na nas, albo też co nam da, każdemu z Was z osobna, więc tutaj jakby bardzo wszyscy mocno skupiamy się na pytaniu, co ten nów księżyca chce nam tutaj jakby przekazać i zobaczymy, czego możemy spodziewać się po tym dzisiejszym nowiu. No dobra, no to start, kochani, i zobaczmy, co ten nów księżyca dzisiaj nam chce pokazać, co nam da. Kochani, król kielichów i bardzo fajnie. To jest właśnie to, co przed chwilą mówiłam. Mamy znak lwa, mamy miłość, mamy uczucia, mamy serducho, mamy króla kielichów, więc moi kochani, z całą pewnością być może co niektórzy z Was zwyczajnie będą kierować się głosem serca, będą otwierać swoje serce tak naprawdę na świat, na ludzi, na Wasze osoby bardzo Wam bliskie i to jest właśnie bardzo dobre, bo ten król kielichowy to pokazuje. To również pokazuje tak naprawdę nie tyle tę otwartość serca, ale również wyznania miłości, ciepło w uczuciach, a więc ci z Was, którzy takiego ciepła potrzebują, oczekują, albo też w jakiś pewien sposób no, długo, długo czekali, powiedzmy tutaj za jakimiś rzeczami, które w Waszym życiu miłosnym mają się, kochani, przytrafić, no to król kielichowy będzie dawał co niektórym z Was jakby taki przekaz, że po prostu coś, coś w tej miłości, coś w tych uczuciach drgnie. Mało tego, że drgnie, to wręcz otworzy się takie pole serca, więc taka sytuacja, w której być może tutaj jakieś wyznania miłosne, albo po prostu jakby taka otwartość tego serca, które być może było jakieś takie pokiereszowane, pozamykane, się pootwiera. Zobaczmy, co mamy dalej.
Siedem monet. Kochani, to jest karta wyczekiwania za owocami swojej pracy. Karta cierpliwości, więc moi kochani, nawet jeżeli byśmy mieli połączyć te dwie karty i byłaby to sytuacja, w której my czekamy za czyimś uczuciem, czekamy za tą otwartością, to być może w połączeniu tych dwóch kart, przypominam, może to być opcja, w której zwyczajnie lekko, cierpliwie zaczekajmy, ponieważ nie wszystko przyjdzie od razu, tak? To nie będzie taka sytuacja, w której pstrykniemy sobie w palce i bęc, tak? Od razu po prostu się zadzieje. Aczkolwiek może, bo gdybyśmy tych kart nie łączyli, to będzie to zupełnie osobna bajka. Ale tutaj jest taka karta właśnie, w którym po prostu wyście pracowali nad czymś, kochani, tak jakbyście gdzieś tam, powiedzmy, nie wiem, robili wszystko, żeby osiągnąć pewną rzecz. Być może to będą wasze starania z dzisiaj i cierpliwie czekamy za tym, żebyśmy w pełni ten owoc swojej pracy mogli odebrać. Oczywiście, kochani, gdybyśmy mieli, um, gdybyśmy mieli na przykład tylko spojrzeć i wyłącznie tutaj na sytuację e, czegokolwiek, to ta karta będzie zachęcała co niektórych z Was do tego, żeby popracować nad czymś, żeby się nie poddawać, żeby w pewien sposób jakoś nie rezygnować z czegoś, tak? Bo być może co niektórzy z Was przeolbrzymie tęsknią za tą miłością i uważają, że to się nie wydarzy w Waszym życiu. I ta karta będzie co niektórym z Was mówiła: popracuj nad tym, nie poddawaj się, zasiej te ziarenko, staraj się, poczekaj, daj sobie tą cierpliwość, aby odebrać nagrodę. No i zobaczmy sobie jeszcze trzecią kartę. No i ta nagroda, kochani, przychodzi. Mamy asa monetowego i ja Wam tutaj trochę przybliżę tą kartę. Zwróćmy uwagę, jest kobieta, która wykopała skarb. Tym skarbem, kochani, oczywiście może być wszystko, Eee, co byście nie chcieli, tak? Ale jednak mimo wszystko jest to dla Was ogromnie ważne, dające Wam uśmiech, dające Wam spełnienie, przede wszystkim to, że mówicie: wow, dostałam to, co chciałem, czy też dostałam to, co chciałam, przepraszam. A więc, moi drodzy, gdybyśmy mieli te wszystkie trzy karty sobie tutaj jakby połączyć, poczekajcie, bo tutaj już się pogubiłam, ta była środkowa, ta była tak. Oczywiście w wersji może odwrotnej, ale nie wiem, jak to się, jak to się nagra. Mamy tutaj sytuację, w której zwyczajnie, kochani, jest to opcja, w której dostajemy te uczucia, za którymi być może długo i cierpliwie czekaliśmy, tak? I ten skarb do nas przychodzi. To są szanse na coś bardzo poważnego. Jeżeli to chodzi o kwestię relacji, kochani, będzie to sytuacja, w której zwyczajnie po prostu mm, pewne wasze plany być może z kimś zaczną się poważnie układać. Tak jakbyście czuli, że po prostu w pewien sposób dzisiejszy nów może wam dać pewnego rodzaju nagrodę, za którą czekaliście i będzie to nagroda stricte uczuciowa. Ja mam takie wrażenie, że co niektórzy z was naprawdę w piękny sposób pootwierają te serducha na to, do czego zachęca nas, kochani, nów Księżyca w znaku Lwa, który odbywa się w dniu dzisiejszym. Ja Was przeolbrzymie gorąco pozdrawiam. Ślę buziaki, kochani, i po prostu tutaj kończymy naszą, że tak powiem, plenerową, tutaj plenerowy wjazd na zamek. O, nazwijmy to może w ten sposób. Żegnam się z Wami, cudownego popołudnia. Pa!